Każda planeta naszej galaktyki posiada pokłady magicznej, potężnej energii zwanej fluksem. Tutaj, na Akilianie, mówimy na nią oddech. Fluks jest tak potężny, że musi podlegać kontroli. Wyjątek stanowią mecze futbolu, najwspanialszego sportu we wszechświecie. Zdobycie galaktycznego pucharu przez Snow Kids po raz drugi z rzędu jeszcze bardziej spopularyzowało tę dyscyplinę. Do ligi trafiły nowe drużyny z nowych planet. Zorganizowano także nowy turniej. Czy drużyna Snow Kids przetrwa po wielu niespodziewanych perypetiach? Czekają jeszcze mnóstwo wspaniałych wyzwań. Galactik Football. W ostatnim odcinku.
Sinedd, postanowiłam odejść z Shadows. Życzę ci powodzenia. Macie wolne miejsce na statku?
Mei! Tak się cieszę, że wróciłaś.
Nareszcie jesteś! Tęskniliśmy!
Brakowało mi ciebie.
Naprawdę.
Widziałem reklamę twojej szkółki. Mam dla ciebie pewną ofertę. Myślę, że może ci się spodobać.
Ej, patrz, jak chodzisz! Cześć! Jesteś Nina 8, prawda? Widziałem w Holo TV twój mecz. Byłaś naprawdę wspaniała. Panowie, chyba się dziś zakochałem.
Za chwilę rozpocznie się mecz, na który wszyscy czekaliśmy. Snow Kids kontra Wambas.
Tak! I koniec meczu. 3-2 dla Snow Kids.
Puchar jest najstarszym reliktem naszej galaktyki. Poza rozgrywkami znika w przestrzeni, gdzie jest niedostępny. Pod koniec rozgrywek pucharowych pojawia się na stadionie Genesis i jest narażony na niebezpieczeństwo.
Znasz niejakiego Harrisa? Chce skraść puchar.
Puchar?
Brimbalarius powiedział, że puchar daje kontrolę nad wszystkimi fluksami. To jest motywem Harrisa.
Odbudowane rodziny.
Snow Kids, musicie wzmocnić obronę. Spróbujmy czegoś nowego. Nie dajcie dojść do piłki rywalowi. Gotowi? Start!
Hej! Mówił ci ktoś, że do najpiękniejszych nie należysz? Hej!
To może być dla niej zbyt trudne.
Nie, Clamp. Kiedy jest na boisku, nic oprócz gry nie powinno się dla niej liczyć. Ona to wie, jest profesjonalistką. Mei, zapomnij choć na chwilę, kto jest twoim przeciwnikiem. Skup się na piłce. Nie daj mu się ograć.
Wybacz, ale nie przedrzesz się pod nasze pole karne.
Brawo! Nieźle wam poszło. Pamiętajcie, kluczem do wygranej jest skuteczne rozbicie ataków przeciwnika w środku pola. Obrona to główny klucz do sukcesu. Zrozumieliście? Zgodzisz się ze mną, Micro Ice?
Nie! Powiedziałem rywalowi, że jest brzydki i wtedy...
Micro Ice, daruj sobie tłumaczenia. Wrócisz na boisko i będziesz trenował tak długo, aż nauczysz się czyścić środek pola. No już!
O nie! To nie fair!
Pozostali mogą iść się odświeżyć. Macie wolne do końca dnia.
Pamiętaj, gwiazdy defensywy rodzą się w bólach.
Ha, ha, ha! Bardzo śmieszne!
Dobra robota, Mei. Byłaś niesamowita. Tak się cieszę, że znowu jesteś z nami.
Ja też. Wiesz co, Tia? Nareszcie znowu czuję się jak w domu.
O, tak, jest prawie tak jak dawniej.
Masz rację, prawie. Brakuje nam jednej osoby.
Drodzy holowidzowie, jestem wśród tłumu fanów, którzy cierpliwie czekają na pojawienie się swojego zespołu. Zespołu, który planuje zawojować puchar.
Nie mogę się już doczekać! Kocham te dziewczyny!
Gdyby byli robotami, z emocji poprzepalaliby sobie obwody.
Wygrajcie ten puchar! Ojej, jesteście wspaniali!
No nie!
Sami widzicie, co tu się dzieje. Do meczu pozostało jeszcze parę godzin, a wśród fanów panuje prawdziwa paradisiomania.
Takiego poruszenia nie widzieliśmy od czasów pojawienia się Snow Kids.
Są piękne, wyjątkowo inteligentne i perfekcyjnie przygotowane do gry.
Takiego zespołu po prostu nie sposób nie kochać.
Dziewczyny będą gościć w naszym następnym programie, więc koniecznie nas oglądajcie.
Żeby być sławnym, wcale nie trzeba zdobywać pucharów.
Popularność znacznie straciła na wartości.
Jesteśmy! Mały Akilian, królestwo kuchni domowej. Tu na pewno są nasi fani. Hej, ostrożnie! Chociażby taki Bellow.
Przyszliśmy tu, żeby się dobrze bawić. Czasami warto odpocząć od fanów.
Cieszę się, że znów mogę gościć wspaniałych mistrzów. Uwielbiam waszą grę. Wrzuć te fotki na wspominki.com, będą gratką dla kolekcjonerów. Uwielbiam was, jesteście najlepsi. Podpiszecie dla mnie seteczkę piłek. To dla moich klientów.
Gratulacje, Bellow, widzę, że wszedłeś na dobrą drogę.
<laughs> Szara strefa to przeszłość. Moją przyszłością jest branża gastronomiczna. Poznacie tu najlepsze akiliańskie smaki. Oczywiście gorąco polecam słynną akiliańską kapustę.
Bingo! Kapusta dla każdego.
Hej, Bellow, mam jedno pytanie. Nie widzę w menu majsa bez cukru.
Bo pewnie już się skończył. <laughs> Dlaczego tego nie mamy?
Mamy na zapleczu, ale sam kazałeś go wycofać. Aj! Kilka puszek majsa i 7 porcji akiliańskiej kapusty. Już podaję.
<laughs> Zaraz, nie jesteście w komplecie. Gdzie wasz kumpel D'Jok?
O, to żaden kumpel.
Rozumiem. Zapomniałem, że muszę pójść na zaplecze.
Nie mają tu zbyt dobrej klienteli.
Cześć, chcę zarezerwować najlepszy stolik na dziś wieczór. To będzie rodzinna kolacja.
Ależ oczywiście. A przy okazji podpiszesz dla mnie kilka piłek?
Hej, widzieliście, że mają tu nawet sorbet bulgorcza? O, uwielbiam go. Moja mama zawsze go nam robi.
A? A?
Mei, dokąd idziesz? Zaczekaj, przecież nawet nie podali nam jedzenia.
Sinedd, stój! Zaczekaj, Sinedd! Muszę z tobą porozmawiać.
Po co? Nie mam o czym z tobą rozmawiać.
Przestań. Daj mi się wytłumaczyć. Chcesz wiedzieć, dlaczego to zrobiłam?
Za późno na tłumaczenia.
Nie odeszłam ze względu na ciebie. Wiesz o tym? Po prostu nie mogłam zostać w Shadows. Musiałam wrócić do mojej rodziny. Rozumiesz to? Do Snow Kids. Oni są moją jedyną rodziną. Potrzebowałam ich. Potrzebowałam wsparcia. Zrozum to, proszę.
Ja też mogłem być twoją rodziną, gdybyś nie uciekła. Według mnie ty po prostu nigdy nie zapomniałaś o D'Joku.
To są dwie różne sprawy. A poza tym D'Jok wcale nie wrócił do Snow Kids.
Serio? No to chyba się przeliczyłaś. Powodzenia, Mei.
D'Jok, Warren, dwie wielkie gwiazdy. Ty też wkrótce możesz nią zostać. Wstąp do klubu Galactik, najnowszej Akademii Galactik Football.
I co myślicie?
Całkiem niezłe.
Mhm. Moi drodzy, z waszą pomocą ta akademia wychowa wiele przyszłych gwiazd Galactik Football.
Warsztaty precyzji, różne poziomy zaawansowania, szkoła wykopów. Brakuje tu rygorystycznych treningów, ale podoba mi się.
Zaczniemy od podstaw, dzięki temu prostemu holotrenerowi.
Najbardziej liczy się nasze zaangażowanie w ten projekt.
Ja będę dostępny praktycznie podczas całego pucharu, a ty, D'Jok?
Właśnie, planujesz powrót do Snow Kids?
He? Co?
Czy raczej nadal będziesz uciekać przed swoimi obowiązkami?
Sam nie wiem, ja... Mei?
D'Jok, posłuchaj.
Chyba nie chcesz mnie znowu przekonywać do powrotu, prawda?
Ale to bardzo ważne dla zespołu.
A niby dlaczego miałoby mnie to obchodzić?
Ach, D'Jok, czasami musisz spojrzeć w głąb serca. Zadaj sobie pytanie, dlaczego i dzięki komu jesteś dzisiaj tym, kim jesteś.
Jasne, jasne. Przemyślę to jeszcze. Trzymaj się, Mei. Co?
Kiedy porzuciłeś swoją drużynę na Paradisi, postanowiłem, że będę trenować 2 razy więcej, żeby o tobie zapomnieć. To oczywiste, że za tobą tęsknili i to nie tylko na boisku. Paradisia była tylko małym turniejem. My tu rozmawiamy o pucharze, słyszysz, D'Jok? O pucharze Galactik Football. Nie wierzę, że mógłbyś przegapić taką okazję. Należysz do Snow Kids.
Artegor ma rację. Byłoby lepiej, gdyby w naszym klubie znalazł się jakiś mistrz ze znanej drużyny.
To jak? Może przetestowalibyśmy ten holotrener?
To niesamowite!
Wciąż mamy remis 2-2 w tym pełnym napięcia meczu pomiędzy Piratami i Red Tigers.
Strzał i znowu słupek. Piłka wraca jednak pod nogi Stevensa, który przymierza się do strzału. Gol!
To był trzeci gol Stevensa. Mamy klasyczny hat-trick.
Aha! Stevens strzelił 3 bramy, ale numer! To najlepszy dzień mojego życia!
I wracamy po kolejną dawkę akcji.
Gdzie jesteś, Artie? Przecież mieliśmy się spotkać.
A, zostałem chwilę w klubie Rivet. Oglądam mecz.
Jak to mecz? Kpisz sobie ze mnie? Mamy pilnować Sonego 24 godziny na dobę!
Piraci świetnie rozpoczynają drugą połowę. Podanie. Stevens przejmuje piłkę i gol!
Ale bramka! <laughs> Dobra, Bennett, zaraz u ciebie będę.
Emocjonujący mecz Piratów i Red Tigers zakończył się wynikiem 4-3 dla Piratów.
A oto wyniki pozostałych meczy. Lightnings wygrali z Pulsars 2-1, a Elektras wyeliminowały Sandman 1-0. Za chwilę ostatni mecz fazy grupowej. Po nim przekonamy się, jak będą wyglądały pary ćwierćfinałowe. Szanowni Państwo, przed nami starcie Paradisi kontra Cyklopi.
Będziemy je relacjonować na żywo. Oddajmy głos Kali i Artegorowi.
Moi drodzy, atmosfera jest naprawdę gorąca, a stadion wypełnił się po brzegi fanami zespołu Paradisi. Na tym spotkaniu padnie rekord frekwencji.
Na stadionie nie ma ani jednego wolnego miejsca.
Miejsce dla VIP-ów? Cyklopi czy zespół Paradisi? Powtarzam, Cyklopi czy zespół Paradisi? Komu pan kibicuje?
O, odczep się.
Cyklopom!
Zgadza się, Cyklopom.
Hehehe! Juhu! Mam miejsce w loży dla VIP-ów. Spełniło się moje marzenie.
Śledźcie D'Joka i zróbcie, co do was należy.
Obrona! Uważajcie na ich fluks! Zawodniczki obrony zostały zaatakowane przez hipnotyczny fluks cyklopów. Dziewczyny ledwie stoją na nogach.
Alka 1 z zespołu Paradisi jest dziś niepokonana. Jest jak skała.
Spektakularny gol Niki 4 daje zespołowi Paradisi zasłużone prowadzenie.
Nierozważna gra drużyny Cyklopów przynosi opłakane skutki.
Ale mi niedobrze.
Trzeba było jeść tyle kapusty?
O, nawet mi o niej nie wspominaj. Od dzisiaj do końca pucharu jem wyłącznie lekkostrawne owoce.
Przykro mi to mówić, ale jak zwykle w meczach Cyklopów ich gra nie trzyma się kupy.
Niki, oni chyba oszaleli.
Chłopaki, nie biegnijcie! Ja przecież nie mam już piłki! Ogłuchliście, nie mam już piłki!
O! Nowy trik w wykonaniu Niki 4.
Gol! Fantastyczna bramka! Tak!
Planujesz powrót do Snow Kids? Czy nadal będziesz uciekać przed swoimi obowiązkami?
Wiedziałem, że cię tu znajdę. Coś cię gryzie, synu?
Mam wrażenie, że wszyscy dookoła wiedzą lepiej, którą drogą mam pójść. Tato, sam już nie wiem, co mam robić.
Posłuchaj, synu. Moje życie nigdy nie było proste. Tak jest mi pisane i nie da się tego zmienić.
Ale kiedy bywa mi ciężko, wiem, że mam swoich piratów, na których mogę liczyć. To moja jedyna rodzina. Oczywiście oprócz ciebie. Ufam im i walczę razem z nimi. Należę do piratów.
Ale Snow Kids mną gardzą. Nie mogę teraz do nich wrócić. Co oni o mnie pomyślą?
Że wrócił jeden z nich, tylko to się liczy.
Masz rację, tato.
Sony! Uważaj! Drony! Uciekajmy!
Eliminacja! Eliminacja!
To pułapka!
Nie spóźniłem się, prawda?
Dzięki, Arti. Mało brakowało. Nie powinienem był tu przychodzić. Mogło ci się coś stać.
Nie, tato. To ja niepotrzebnie tu przyszedłem. Moje miejsce jest gdzie indziej.
Hej! Chyba masz coś, co należy do mnie. Właśnie. Bardzo dziękuję.
No, no, no!
Bramka jest pusta i Paradisia znów zdobywa cudownego gola.
Czysto i bezbłędnie. Na szczęście zawodnicy drużyny Cyklopów mają tylko po jednym oku, by ronić łzy.
A więc etap grupowy kończy się pięknym zwycięstwem zespołu Paradisi, który pokonuje drużynę Cyklopów 3-0.
Tak jest. Wiemy już, kto z kim będzie rywalizować w następnej rundzie. Oto nasze pary. Xenons kontra Rykers, Paradisia kontra Lightnings oraz Piraci kontra Elektras.
Ćwierćfinał ze Snow Kids to dla ciebie świetny układ.
Ale dla nich już nie. Zmiażdżymy ich!
<laughs> Dobrze powiedziane, synu. Przejdźmy do rzeczy. Podpisz proszę tu i tu i tutaj. Wiesz, Sinedd, ten kontrakt jest bardzo istotny dla naszej fundacji.
Mhm.
Twoja mama i ja lecimy stąd prosto na Askalon i...
No nie wierzę. Parszywi złodzieje, co wy tu robicie?
Ale kim pan jest? Pierwszy raz pana widzę.
Niech pan da nam spokój.
Mamo, co się tutaj dzieje? Czy wy się znacie?
No pewnie, że tak. Przecież to najwięksi oszuści w całej galaktyce. <laughs>
Co? Nie, to niemożliwe. To nieprawda!
Mylisz się. Najpierw podszywają się pod dawno niewidzianych członków rodziny, wyciągają kasę od niczego nieświadomych rodzin albo osieroconych dzieci, a potem...
Powiedz, że to nieprawda. No powiedz! Słyszysz mnie?
A, to oszuści? <laughs> Taka sensacja będzie miała poważne konsekwencje.
Wszystko gra, Sydney? Nadal nie możesz zapomnieć o Harveyu?
Był dla mnie jak brat. Mieliśmy taką samą płytę główną.
Coś ci powiem, Sydney. Mam w pokoju różne części z komisu z Genesis. Może zbudujemy transmiter i spróbujemy go znaleźć? Co ty na to? Może na przykład wsiadł do innego wahadłowca i jest w innej części galaktyki? Kto wie?
Na moje obwody to jest genialny pomysł. Tryb radosny hip hip hurra!
O! Ha! Ha, świetnie, wszyscy jesteście. Byłem na meczu Shadows i chciałbym o nich porozmawiać. W kolejnym meczu musimy wykazać się dobrą pracą zespołową. Nie traktujmy tego spotkania jako okazji do wyrównania rachunków. Jasne, Micro Ice?
Ha! Na szczycie mojej listy mam innych wrogów niż Sinedd. Jeden z nich ma na imię...
D'Jok?
Witajcie. Chyba powinniśmy porozmawiać, przyjaciele.
W następnym odcinku Galactik Football. Weźcie się w garść! Shadows będą grali krótkimi podaniami. Trzeba uszczelnić krycie.
Wersja polska na zlecenie Disney Character Voices International, Studio MR Sound. Reżyseria Tomasz Marzecki. Dialogi Maciej Wysocki. Dźwięki i montaż Krzysztof Podolski. Wystąpili Anna Gajewska, Janusz Wituch, Leszek Zduń, Robert Tondera, Magdalena Krylik, Iwona Rulewicz, Stefan Knothe, Adam Bauman i inni.